Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, dzisiaj wam powiem wierszyk, który sam napisałem. Także musicie być bardzo, bardzo cierpliwi, bo wierszyk jest dość długi. I na końcu właśnie jest cały koniec tego wierszyka, na którym cały sens tego wierszyka polega. Wierszyk się nazywa Jak Polak szedł do Chin. Zaczynamy. Idzie, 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 idzie. Idzie, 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 idzie. Stop! Kurwa mać mur! Koniec wierszyka.